Józef Czechowicz, Ballada z tamtej strony. O śmierci nic już nie wiem. O czarne okna i powieki trzepoce motylami, pachnie sośniną, modrzewiem. Dotyka co noc snami zza cichej rzeki, gdzie mgła noga za nogą wlecze się w ciemny zakąt. Trzyma w ręce niebieskawy akord, skrzynki otworzyć nie mogąc. Życie jest snem krótkim, mówi głos z prawej strony. Życie snem krótkim, wtóruje ze smutkiem głos lewy, przyciszony. Życie snem krótkim, to trzeci, nieodgadniony. I wzbija się w szare niebo mgła z nieznanego oblicza, a czas, a ziemia dziewicza? O dlaczego wzrok twój nie schodzi z przedmiotów pod oknem stojących na stole, z godziny, w której żem się rodził, ze skrzynki zamkniętej jak boleść, z umarłych rąk Czechowicza.